Mała wieś, ukryta w dolinie między lasami i wzgórzami, wydawała się zatrzymana w czasie. Kamienne domy z czerwoną dachówką stały w równych rzędach przy brukowanej uliczce, a między nimi snuły się polne ścieżki, wąskie i nierówne, porośnięte dzikim ziołem. Rano mgła otulała wioskę jak ciężki welon, spowalniając każdy ruch, a w powietrzu unosił się zapach wilgotnej ziemi i rzepaku. Wokół panowała cisza, przerywana tylko świergotem ptaków lub odległym brzęczeniem owadów. Starsi mieszkańcy mawiali, że życie tutaj płynie powoli, jakby czas sam zatrzymał się nad tą doliną. Wiosna przyszła niespiesznie. Kwiaty powoli rozkwitały, pola pokrywały się zielenią, a pszczoły zaczynały budzić się z zimowego letargu. Wśród nich pojawiła się ona, pszczoła, której wygląd zdawał się odbiegać od wszystkiego, co mieszkańcy kiedykolwiek widzieli. Skrzydła miała przejrzyste, lecz opalizujące złotem i bursztynem, które w słońcu migotały jak płomienie. Futro na jej ciele było idealnie gładkie, miękkie, niemal hipnotyzujące, a delikatny brzęk skrzydeł niósł się w powietrzu jak echo jakiegoś pradawnego rytmu. Nie była wielka, przeciętny człowiek mógłby pomyśleć, że to zwykła pszczoła, ale w jej spojrzeniu kryła się inteligencja i coś niepokojącego, złowrogiego. Pierwsza ofiara padła niedaleko strumienia, który przepływał przez południową część wsi. Starszy mężczyzna, który wyszedł rano karmić kury, poczuł nagły, przeszywający ból w ramieniu. Niewielka plamka na skórze, nic więcej, a jednak wystarczyło, by życie zaczęło powoli opuszczać jego ciało. Przez kilka dni wiotczał, skóra marszczyła się i wysychała, oczy zapadały się, a mięśnie odmawiały posłuszeństwa. W końcu pozostała po nim tylko sucha, szara sylwetka, jakby czas sam wyssał z niego życie.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Wieś początkowo nie zauważyła zagrożenia. Ludzie myśleli, że to jakaś choroba, sezonowa grypa, aż kolejne osoby zaczęły znikać. Kobieta z pobliskiej chaty, młoda i zdrowa, znalazła w swoim ogródku pszczołę o złotych skrzydłach. Uciekła, próbując machać rękami, lecz chwilę później poczuła żądło przeszywające jej ramię. Dni mijały, a jej ciało powoli stawało się suchym, zeschniętym truchem. Nikt nie mógł jej pomóc. Wieś szybko ogarnęła swoista panika. Domy zaczęły pustoszeć, dzieci zniknęły w lasach razem z rodzicami, a pola pozostały nieobsiane. Każdego dnia, gdy mgła osiadała nad wioską, można było usłyszeć ten charakterystyczny, niepokojący oraz przeszywający ciszę brzęk skrzydeł. Ludzie mówili, że czasami pszczoła pojawia się tam, gdzie jej nikt się nie spodziewał, a mianowicie przy studni, nad opuszczonym grobem, w sadzie, gdzie kwiaty dopiero co zaczynały kwitnąć.
Ataki stawały się coraz bardziej wyrafinowane. Pszczoła obserwowała, wybierała swoje ofiary powoli i starannie. Zatrzymywała się nad polami, na ścieżkach, przy zwierzętach, które często stawały się pierwszymi zwiastunami zbliżającego się zagrożenia. Kiedy ofiara poczuła żądło, cierpienie zaczynało się powoli. Najpierw ból w miejscu ukłucia, potem gorączka, osłabienie mięśni, skurcze, aż wreszcie ciało wiotczało i marszczyło się, jakby wysychało od środka. Zapach był nie do opisania, stechlizna, sucha ziemia i metaliczna nuta śmierci. Nie było sposobu, by jej uniknąć. Pszczoła wydawała się niemal nadprzyrodzona, mogła pojawić się w środku dnia nad strumieniem, a kilka godzin później w sadzie na końcu wsi. Jej obecność była cieniem, który przesuwał się między opuszczonymi domami, czekając, aż ktoś nieostrożny wejdzie na jej teren. Każdy ukąszony człowiek stawał się świadectwem jej mocy, a pustka w wiosce rosła z dnia na dzień. Wieś ostatecznie została całkowicie opustoszała. Pola zarosły dzikimi kwiatami, drogi zamieniły się w ścieżki zarośnięte mchem, a jedynym mieszkańcem pozostała złota pszczoła, unosząca się nad opuszczonymi domami i spojrzeniami pustych oczu dawnych mieszkańców. Brzęk jej skrzydeł był jedynym echem życia, które kiedyś tu istniało, przestrogą dla wszystkich, którzy mogliby kiedykolwiek wkroczyć do tej doliny.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!